Warsztaty to są taką kontynuacją warsztatów, które studio, które prowadzę, już prowadzi w, w kilka lat z rzędu i te warsztaty są takie sponsorowane przez Ministerstwo Spraw Zagranicznych i Fundację Wspólnota Polska w ramach kolonii Lato z Polską. No i właściwie te warsztaty są ukierunkowane pod kątem malarstwa olejnego. Młodzież, i młodzież te, te, na, na tych warsztatach próbuje zgłębić tajniki tego właściwie malarstwa. Malarstwa olejnego, malarstwa techniki, w której powstały najpiękniejsze obrazy świata, można tak to ująć. No i to, to wszystko nie jest, nie jest takie, jakby powiedzieć, łatwe, tylko wymaga takich rutynowych ćwiczeń, wiele, wiele prób i poznawania pewnych tajników tej technologii.
Pierwszy raz jesteście Państwo w Pułtusku?
Nie, znaczy ta grupa jest pierwszy raz, ale przed dwoma laty by, byłem tu z, z, inną, z inną grupą starszych uczniów, którzy obecnie już są studentami uczelni artystycznych. Natomiast w tej grupie są uczniowie młodsi od lat czternastu czy nawet dwunastu do, do lat osiemnastu, czyli tacy, taka grupa o różnym stopniu zaawansowania, co też jest sprzyjające, bo młodsi mogą się uczyć nie tylko od, o, ode mnie jako instruktora, ale również, również od, od starszych kolegów.
Widzę tutaj na paletach tych młodych artystek, bo same młode dziewczyny są, zabytki malują panie Pułtuska.
No tak, tematy, tematycznie to nie, nie było jakiegoś takiego tematu narzuconego, tylko tematy te, co nas otaczają, prawda? Te, to, co zafascynowało, to, co się spodobało. No i wiadomo, jak, jak plener, no to korzystamy z otaczających nas zakątków przyrody i, i zabytków architektury. No i te,
Będziecie Państwo malować również w plenerze.
tak, w plenerze tak, tylko że dzisiaj dostosowaliśmy się do tych warunków, że jest upał i stanie pod takim słońcem Można powiedzieć niemiłosiernym, chociaż w, w naszych warunkach geograficznych każde promienie słońca są na wagę złota, ale trochę nieraz to może być kosztem zdrowia, powiedzmy, tak? I, i dlatego, dlatego były dokonane różnego rodzaju szkice, czy to szkice fotograficzne, czy też szkice rysunkowe, które później można wykorzystać w cieniu pracowni bez, bez narażania się na promienie słoneczne i na, na udar.